Kontynuując tą naszą podróż do naszego wnętrza, do naszego serca, chcemy skończyć tam, gdzie, gdzie chcemy zacząć tam, gdzie skończyliśmy, a mianowicie na tym, w jaki sposób my sami możemy korzystać z tego pięknie poukładanego świata, aby dojść do prawdy. Bo zwróciliśmy uwagę na to, że ten świat jest pięknie poukładany, że wszystko ma swoje miejsce, bo Pan Bóg tak go ukształtował na początku, zanim jeszcze grzech był, że wszystko na tym świecie, nawet najprostszy kamień, aż po wszystkie zwierzęta, miało swoje miejsce, aby służyć człowiekowi, a człowiek, żeby mógł służyć przez to w pełni sobą Panu Bogu. To było jakby pięknie poukładane. I z tego powodu, że jest to pięknie poukładane, to za każdym razem, kiedy my swoim grzechem myślimy, że tutaj coś właściwego robimy, to ten świat nam przypomni o sobie, że w rzeczywistości to, co robimy, służy czemuś złemu. I dlatego możemy przez ten świat troszeczkę przechodzić metodą prób i błędów. Takim staraniem się, żeby, e, staraniem się, aby coś uzyskać i zobaczyć, czy te nasze plany, pragnienia, to co chcieliśmy uzyskać, czy to się ziściło, czy w rzeczywistości pełzło na niczym. I tutaj bardzo mocne, bardzo ważne jest jedno słowo, to jest nasze sumienie, które właśnie to robi, to robi. I dobrze ukształtowane sumienie jest jednym z podstawowych rzeczy, które jest nam potrzebne, abyśmy mogli się rozwijać. Bo nie ma alternatywy dla takiego osobistego sumienia. Nie ma możliwości takiej, że dobrze, ja się nie będę sam starał o to, żeby rozeznać, rozeznawać sytuację, niech Kościół się tym zajmuje, niech się tym zajmuje ktoś mądrzejszy ode mnie, nie będę się w to wtrącał. Ponieważ ani Kościół, ani nikt inny nie jest w stanie stworzyć tak szczegółowego prawa, tak szczegółowych wskazań, które dotyczyłyby każdej sytuacji życiowej, w której możemy się znaleźć. Bo zadaniem sumienia jest to, aby poznawać pewne ogólne zasady, poznawać ducha prawa, zrozumieć, jak ten świat jest ukształtowany i zastosować go do konkretnej sytuacji. Do konkretnej sytuacji swojej życiowej, zastanawiając się nad tym, w jaki sposób ja powinienem teraz postępować. I teraz, żeby to sumienie dobrze funkcjonowało, potrzeba dwóch rzeczy. Po pierwsze, trzeba zrozumieć jak najlepiej, jak ten świat jest ukształtowany.
Jaki, jak ten świat funkcjonuje, co ze sobą jest powiązane. A po drugie, trzeba dobrze zrozumieć tą sytuację, w której my dzisiaj jesteśmy. Tą sytuację, którą ja mam przed sobą. To są dwie rzeczy. Najpierw zrozumienie ogólnych praw, a z drugiej strony zrozumienie tej sytuacji, w której ja dzisiaj żyję. Świadomość tego, jak moje życie w tym momencie wygląda, co się na niego składa, co w nim jest dobre, co złe i co jest potrzebne. I chcę podejść z takim bardzo osobistym przykładem tych ostatnich dni, w których właśnie rozeznając, że jest ogólna taka zasada, że nawet kiedy adrenalina brnie do tego, żeby działać, nawet jeśli wieczorem tych sił nie brakuje, żeby siąść do pracy i coś zrobić, to niewątpliwie człowiekowi jest potrzebny sen. I rozeznając swoją własną sytuację, w której właśnie w zeszłym tygodniu zdarzało mi się, żeby nie być dospanym, kiedy roraty były, to zastosowując to prawo, rozeznałem, że to jest, co jest mi najbardziej potrzebne w tym momencie. To nie jest to, żeby zrobić różne prace, tylko to, żeby się wyspać. I to jest podstawową rzeczą. Jeśli się nie będę dbał o taką podstawową rzecz, to w jaki sposób ja mam dobrze pracować? W jaki sposób ja mam mieć siły do tego, żeby brnąć dalej? Żeby podejmować się różnych za-, e, zadań. I co z tego, że wieczorem chce mi się? To jak to święty Ignacy podawał w jednym z swoich przykładów, za każdym razem, kiedy siadał do nauki, to przyszły mu wielkie, wielkie medytacje, wielka chęć do tego, żeby modlić się. I tak zrobił przez dzień, dwa, trzy. I ostatecznie zauważył, że z tego powodu, że idzie za tym pragnieniem modlitwy w tym momencie, gdzie każdy mógłby pomyśleć, przecież coś dobrego. Jak ktoś chce się pomodlić, dlaczego nie? To święty Ignacy zauważył, że jest to potrzeb szatana, żeby tym, w tym momencie podejmować się modlitwy. Bo wolą Pana Boga nie jest to, żeby modlić się w tym momencie. Wolą Pana Boga jest to, żeby się podjąć nauki. Że to jest to, co jest najbardziej potrzebne świętemu Ignacemu. I dlatego rozeznał, że nie wolno iść za tą chęcią modlitwy w tym momencie. Najpierw trzeba się zająć nauką. I ten, tą chęć modlitwy ukierunkować na ten moment, w którym już pewne zadanie jest robione, można się zajmować innym zadaniem. Także na tym polega cały ten, całe ten, całe, całe to staranie się um, o to, żeby korzystać dobrze ze swojego sumienia.
I idąc za pewnym przykładem z historii zbawienia, chcemy się przyglądnąć, jak to dokładnie wyglądało i na czym polegają pewne trudności, które w tym wszystkim przeżywamy na podstawie um, króla Dawida i tego grzechu, który dokonał, kiedy nie poszedł na wojnę razem ze swoim wojskiem, posłał ich. Samo w tym niczego złego nie ma. Król nie ma, miał obowiązku, żeby być razem z wojskiem. Jednak z tego powodu, że pozostał w domu, to wpadł w pewien letarg. I ten letarg spowodował, że idąc jednego wieczoru nie miał co robić. I zobaczył kobietę, która się kąpała i zapragnął się z nią spotkać. Ostatecznie z nią spał, zaszła w ciąży i ta cała historia, w której najpierw bierze, swojego, bierze jego męża, jej męża, prosząc o to, żeby on z nią spał, żeby to wszystko zataić. Ostatecznie, kiedy się okazuje, że za pierwszym razem, jak honorowy żołnierz nie idzie do swojej żony, żeby z nią spać, tylko przed drzwiami śpi, to upaja go, żeby już nie panował nad sobą. Mimo wszystko on w dalszym ciągu, będąc niesamowicie ukształtowany, wyobraźmy sobie, człowiek pod wpływem alkoholu, który mimo wszystko moralnie postępuje, który nie przyzwa, pozwala na to, żeby choć jedno słowo, przekleństwo choćby przeszło przez jego ust. To naprawdę musimy powiedzieć, że ten cudzoziemiec, mąż Batszeby, że naprawdę był przepięknie ukształtowany. I znowu nie poszedł. Więc jaka jest ostateczna decyzja Dawida? Żeby zabić. Żeby zabić Uriasza. Co nam pokazuje ten cały epizod? Czy król Dawid zapomniał o tym, że nie wolno zabić? Że nie wolno cudzołożyć? Czy te przykazania, które mu były przekazane, nagle wyparowały? Nie, nie wiedział o nich? Sprawa jest taka, że tutaj mamy przepięknie pokazane, w jaki sposób zniekształca się nasze, e, nasze własne sumienie, nasze własne poszukiwanie prawdy w tym momencie, w którym coraz bardziej wchodzimy w grzech. Bo na początku to jest pewien letarg. Możliwe, że miał takie natchnienie od Pana Boga, żeby iść ze, ze swoim wojskiem, ale myślał sobie, dlaczego? Przecież nie muszę. I w taki sposób się wycofał z tego. W konsekwencji, jakby nie będąc wrażliwy na to, w jaki sposób Pan Bóg pokazuje, co należy w tej konkretnej sytuacji zrobić, dochodzi do kolejnego grzechu, którym jest to cudzołóstwo. I w konsekwencji wtedy to całe staranie się, żeby nie żeby się przyznać do grzechu, nie żeby poznać prawdę, tylko żeby zataić tą prawdę, żeby się nikt o niej nie dowiedział.
Bo przecież całe to staranie z, z Uriaszem, którego wysyła do domu, żeby on spał razem z żoną, czy to ma sens jakikolwiek jak to, żeby zataić ten grzech? Żeby po prostu się nie przyznawać do tego, że coś złego zrobiłem? W takiej nadziei, że dobrze, jak to wszystko się załatwi, to za kilka, za rok, za dwa, trzy, ja już nie będę musiał wracać do tego i przyznawać się, jak naprawdę było? Więc to jest takie uciekanie od tego. Tylko że król Dawid pozwolił na to, aby dojść znowu do prawej drogi. I to dokonuje się wtedy, kiedy prorok przychodzi do niego i mu opowiada przepiękną historię, przypowieść, która nam pewnie jest znana. O tym, że wielki Pan dostał gościa i ten gość chciał, on chciał razem z tym gościem ucztować. I mając wielkie trzodę, wielką trzodę, zamiast coś ze swojego wziąć, to bierze od jednej osoby, od starszego pana, który ma jedną owieczkę, o którą dba, z którą śpi, która jest mu taka bliska. I zabiera mu tą owcę po to, żeby przygotować tą ucztę. I król Dawid, i król Dawid, kiedy słyszy tę przypowieść, on ma tą zdolność, żeby rozeznawać tą ogólną sytuację. To znaczy, co robi? Poznaje, jak ogólnie ten świat funkcjonuje. I to jest ten moment, w którym on mówi, trzeba skazać go na śmierć, tego, który przyzwolił na to, aby zabrać temu biednemu człowiekowi, który miał tą jedną owcę, tą owcę na ucztę. I w tym momencie prorok co robi? Uderza w Dawida przez to, że mu uświadamia, że wzbudza w nim świadomość tego, że on jest tą osobą, która właśnie w taki sposób postępuje. Uświadamiając mu, że ta ogólna zasada stosuje się do jego konkretnego życia. Ty jesteś tym człowiekiem. I to jest ten moment, w którym pęka, w którym pęka w Dawidzie ta świadomość, że on jest grzesznikiem, który chce z tego wyjść. Uświadomienie sobie, że w tej konkretnej sytuacji nie postępowałem tak, jak powinienem. I dlatego wtedy widzimy Dawida, który jest gotów, żeby wszystko oddać. Który jest gotów, który, um, gotów przyjąć wszystkie konsekwencje swojego grzechu, który nie ucieka od tego. I mamy przepiękny przykład człowieka, który pomimo tego, że w pewnym momencie swojego życia zaczął, zaczął skręcać na niewłaściwą drogę, który sprzeniewierzył się swojemu sumieniu, który coraz bardziej szedł drogą, która zniekształciła to sumienie, w pewnym momencie może znowu powracać na właściwą drogę. Przez jakie dwie rzeczy? Po pierwsze, przez poznawanie świata, poznawanie ogólnych prawd, uświadomienie sobie ich, a potem przez uświadomienie sobie swojej własnej sytuacji. Kim ja w tym momencie jestem? Od czego, od czego uciekam? Jaka prawda jest dla mnie niewygodna i dlatego nie chcę o niej słyszeć?
I to jest ważne, żebyśmy się nie bali tej prawdy, bo bardzo często robimy to, co król Dawid robi. Zamiast iść za swoim sumieniem, zamiast po- pozwolić naszemu sumieniu drążyć temat i nam uświadomić, że to przecież ty jesteś tym, który swoimi słowami niszczy tą relację, który zamiast szukać dobra, zamiast wyjść na nowo do choćby syna, do córki i posłuchać, co tak naprawdę powoduje, że wewnętrznie się budzi taki bunt, to od samego początku już mam swoje rozwiązanie, z którym chcę wtrącić się do życia swojego dziecka. Uświadomienie sobie jest bardzo trudne z tego powodu, że my nie lubimy stanąć w prawdzie. My nie lubimy tego światła, które przenika całe nasze życie i które nam pokazuje, ile zła w nas jest. Ten problem, który doświadczymy, kiedy w momencie śmierci staniemy przed Panem Bogiem i zobaczymy Chrystusa, prawdziwego człowieka, w pełni sobą. I my, którzy jesteśmy bardzo bladzi wobec tego, którzy w ogóle nie przystajemy do tego pięknego człowieczeństwa. Też nazywamy się człowiekiem, a jak mało mamy z tym człowiekiem do czynienia, jak blisko jesteśmy zwierząt, którzy są bardziej popędzeni swoimi e, zachciankami, swoimi uczuciami. To jest właśnie ten trud, który doświadczamy przy, przy tym, kiedy żyjemy swoim sumieniem, kiedy korzystamy z tego rachunku sumienia, kiedy przyzwalamy na to, żeby pewne wyrzuty sumienia nam uświadamiały pewną prawdę, uświadamiały nam naszą sytuację, uświadamiały nam, że coś złego zrobiliśmy. I musimy przeciwdziałać temu, żeby stawiać opór sumieniu. Musimy się uczyć tego, aby nie bać się tego, nie bać się sumienia, które stara się nas doprowadzić do prawdy, bo nie ma innej drogi, żeby znowu przyjść na tą drogę, która nas prowadzi do Boga. I bardzo mogą nam w tym pomóc inne osoby. To widzimy u proroka Natana. Ten, który przychodzi do króla Dawida. On przychodzi, ponieważ chce pomóc. I tak samo też my musimy mieć otwarte ucho, że kiedy ktoś przychodzi i nam mówi o tym, że źle robisz, to możliwe, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie ma racji. Ale dlaczego nie mielibyśmy korzystać z tej okazji, żeby ten jeden procent usłyszeć i zmienić swoje życie? Bardzo często niestety w Kościele tak się zdarza, że ci, którzy krytykują Kościół, krytykują Kościół za pewne słuszne rzeczy. Może i dziewięćdziesiąt dziewięć procent rozwiązań wszystkich rzeczy, które nam dają, są niewłaściwe. Ale bardzo często zdarza się, że jest pewien rdzeń zła, który oni widzą i z którym chcą, który chcą zmienić. A jak często w nas budzi się ta oblężona twierdza, że nie można w żadnym kroku ustąpić, przyznawać rację. I w taki sposób zamiast walczyć z grzechem, to wolimy go zacierać pod dywan, bo tam nam nie przeszkadza.
To robimy w naszym życiu osobistym, to robimy w życiu wspólnotowym, w życiu rodzinnym. To robimy, robimy na każdym etapie. Ale to nie jest droga, która w jakikolwiek sposób nas będzie prowadziła po pierwsze do spokojnego życia, a po drugie do świętego życia. Nie prowadzi nas do Pana Boga. Dlatego to wezwanie świętego Ignacego, ten przykład króla Dawida, który nam mówi, nie bój się prawdy, bo Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. On nas chce prowadzić do pełni życia, ale przez prawdę, której nie wolno się bać. Dlatego na Eucharystii spotykamy się z Chrystusem umierającym na krzyżu, który z jednej strony nam na tym krzyżu pokazuje straszliwość grzechu, a z drugiej strony piękno Jego miłości. I dlatego z jednej strony świadomi, jak bardzo potrzebujemy Pana Boga, ale też pewni tego, że u Niego możemy znaleźć pomoc, ale prawdziwą pomoc. Taka, która nie ucieknie od tego, żeby nam, żeby doprowadzić nas do przyznania się do swojego grzechu, a potem do uzdrowienia Jego. I dlatego do tego Boga teraz z wielką wiarą i ufnością się zwróćmy w naszych modlitwach. Do tego powstańmy.